Podpowiedzi z Tarota. Zapraszam na czytania prywatne. A dzisiaj pytanie, kto Ciebie obserwuje? Król mieczy, trygon powietrza, yy, bliźnięta waga wodnik, osoba około czterdziestego roku życia. To silna osobowość, chłodny w obejściu, zdystansowany. Czasem możesz odnieść wrażenie yy, mylne, że jest zarozumiały. Mam wrażenie, że oczekuje od ciebie wyjaśnień albo chce coś na tobie wymusić. Mag odwrócony to karta uwodziciela, który lubi manipulować sytuacją, może próbować manipulować tobą. Będzie chciał cię do siebie, od siebie uzależnić. Może wysyłać sprzeczne sygnały. Sama czujesz, że doszłaś do ściany w tej relacji. Sytuacja zrobiła się tak trudna, a teraz jest dobry czas na podjęcie decyzji. Może dotyczyć to rozstania albo pogodzenia się. Tutaj wiele zależy od ciebie. Czwórka buław mówi, szukaj wsparcia wśród przyjaciół. Nie bądź w tym sama. Ta decyzja pozwoli ci odzyskać poczucie bezpieczeństwa i stabilizacji. Nie ciągnij dłużej tej relacji. Osoba, która cię obserwuje, jest zimna i wyrachowana. Bez niego w końcu odzyskasz radość życia. Powodzenia, pa!